Dzień dobry.
Jak skończy dziku mówi, to wtedy mówi dzień dobry, Dziwer.
No, dzień dobry.
Ale jeszcze nie.
Już tak, już tak.
A, to dzień dobry.
Brioso RA.
Brioso.
Patrz, HyPer, jak wyglądam epicko.
Brioso.
Ty tak nie wyglądasz.
Wygląda o wiele lepiej.
Jak możecie mieć takie fity defaultowe?
Patrz na Skibę, patrz na Skibę. Co?
Jak możecie mieć takie defaultowe skiny?
No ale jak ty wyglądasz? Spójrz na siebie.
Ale nie, chociaż takiego typowo defaultowego.
Ja wyglądam zajebiście.
9 stów postawił się, tu nie dałeś.
Po prostu.
Brioso,
Garki
Dziwer.
Brioso.
zajęcie.
Tak?
Napisałem ci, jak masz robić, nie? Mam wcześniej, pamiętaj.
Dobra, już patrzę, bo...
To mi też napisz.
Ale wcześniej ci pisałem, wcześniej. To ci potem napiszę, dobra?
Aha, to samo, dobra.
O,
Jak
To tak.
nie
Dziku,
będziesz coś nowego
pykło.
no!
psukumu.
Sorry, nie pykło mi no.
No to jest najlepsza taktyka.
No i dupa, lecimy już, no.
E! E!
No.
<laughs> No nie.
Dobrze, pięknie.
Żeś no popchnęli mnie, no.
No i koniec challenge'u.
Ej, Dziwer, ty jesteś takim uposie.
No.
Fajna współpraca, Dziwer.
A Skiba, czemu masz żółty?
Bo tak.
HyPer mnie
Sorry.
Ty, fokus, fokus!
zepchnął.
Ej, to nie było kontrolowane.
To było celowe, widziałem. Będę wyprzedzał. Łe!
O Boże, to się źle skończy.
<laughs> Dobra, przynajmniej
Ja.
Sobie
dobrego trafiłem.
Ktoś się wysadził. Wow.
Gieniowy dalej żyje.
<laughs> Jeleniowy dostał strzała <laughs> przypadkiem.
Lewo. Palmy.
Aj kurwa.
Ło!
No i
Jedyne drzewo na środku.
Kurwa, skip.
Tu w lewo jeleniowy.
Dziwer drugi, dziwer drugi.
Nie hamuj tym Dziwerem.
Pociąg, kurwa, pociąg!
Skiba, ogarnij dupę.
Lecę bokiem, sorry.
Pamiętasz jeden wyścig, dziku, i kręgle? Tutaj.
Tak, tak, tak.
Dzięki, kurwa.
<laughs>
No.
Suko jedna.
Kręgiel, kręgiel!
<laughs>
No tym Briosą nie da się jeździć.
Kto to jedzie?
Drugie miejsce, sprawdza się taktyka.
Łe! Stacja!
<laughs>
<laughs>
Po co ci ten bus był?
No nie wiem, ty mi dałeś niepotrzebnie.
Ile okrążeń? Ile okrążeń?
Siema Skiba.
Dwa.
Ej, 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 ej!
Ja tu panowie i grubemu napiszę.
Sorry, leciałem, nie mogłem nic zrobić.
No nie mogę skręcić.
Tak nie odczytam, bo mi się nie będzie chciało, więc mi nie pisz.
W locie nie mogę skręcić, no sorry.
No i już Dziwer, koniec challenge'u.
A ja wam powiem, fajna autka, fajnie się jedzie. Fajnie się driftuje na tych rampach. Gorzej jak się wypada.
<laughs> Dobre to było.
Chujowe jest, no tak
Billboard!
Akurat wypadł.
ma być 4.
Wow! Ale billboard.
Ale dupne salto.
Jezu, mi się tu... Na salcie mi się włączy...
Ale salto zawaliłem.
Dawaj Skiba, musimy nadrobić.
Mi się włączyła cutscenka mi się włączyła. Tobie też? Biały?
Poderko możesz ją wyłączyć.
360, dawaj, zrobię, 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 jest!
Ja tu już na dwóch kołach jeżdżę tym samochodem.
360 zrobiłem.
Oj, fokus nie wyszło.
O, woda.
A ten busik twój jebany mnie ten. Tak ten zawinął.
Oj, dziku, dziku.
Kurde.
Nie w tę stronę.
No przecież ja wiem, że jak pituję kogoś, to trzeba telować kill na dole.
HyPer, masz pierwsze miejsce, nie?
Wróciłem.
Skiba coś nam nie idzie.
No tak.
Tak?
No tak, no.
No to dobrze, w sumie postawiłem na ciebie 900 dolarów.
To jest ta łódź podwodna, czy to sterowiec?
Prędzej Łódź.
Ale to gówno nie
Ja bym powiedział, że to
To są
skręci.
odwrócony sterowiec.
morskie bytongi.
Dobra, kurczę no, chciałem powiedzieć, że na tych zakrętach trzeba hamować.
Giwer borowiku! <laughs>
Ale nawet hamowanie nie pomaga, no.
Jak się szybko...
Giwer, ta droga była taka szeroka, jak ty się wywaliłeś.
Jak się resetuje? Dobra, F.
F.
F przytrzymaj.
Giwer, ty wiernoto.
Ja pierdzielę, piąte miejsce.
Taka szeroka droga, stary, taka szeroka, ty się na nie wydupiłeś.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem.
<laughs>
Drugie miejsce miałem, nie? Bo się wiedziałem, że coś musiało się zrobić.
Miałem. Dobrze powiedziałeś, że miałeś drugie miejsce.
Tak, trzecie miejsce, super, drugi raz będzie.
Nie bądź tego taki pewien!
Się zarobił dupy, bo będziesz miał drugie.
<laughs>
Ty nie gadaj tak, bo zaraz poszli spadłem przez to.
Łe, ja też za tobą latam bokiem. <laughs>
Dupy jak się wpadnie w poślizg, bo nie masz co zrobić już praktycznie.
Ale te autka w ogóle się strasznie ten kiepsko kieruje.
Nie, jak wpadniesz w pościg, to dupa, no.
Dobrze, odbity. Dziękuję, po prawej, ja po lewej.
Ło, hyper.
Jak umiesz jeździć, to to wykontrujesz.
Nie, czy to dziwer? To hyper.
To ja byłem.
To ty tyle czasu przed nami? Łe!
Tak.
Ojejku.
Chłopie, do niego 15 sekund. Mówię, on ma auto
Skiba!
Ja minutę
zboostowane.
Skiba!
50.
On ma auto zboostowane, mówię wam.
O ja nie mogę.
To było dobre.
No jak Dziwer... Nie no, jak Dziwer potrafił nawet w miarę się mnie trzymać.
Dziku, oddawaj trzecie miejsce.
Nie oddam.
Oddawaj.
Powiem wam tylko tyle, ja chcę, żeby HyPer wygrał, bo ogółem postawiłem na niego 900 dolarów.
Ja już cię gonię.
Backflip.
Chłopie, HyPer to jest zarabiarka
HyPer.
Elo.
pieniędzy, on zawsze wygrywa.
No wiem, dlatego zawsze na niego stawiam.
Ale dupne salto znowu.
Ej, a co daje to? Bo ty, dziku, zapisujesz miejsca. Kto ma pierwsze, drugie miejsce? Co to daje?
Nic ci to nie daje.
Nic.
Dla fanu.
Punkt akcji między sobą, satysfakcję i kto jest bardziej zajebistym kozakiem.
To po co to zapisujesz?
Tak, dokładnie.
Aha, że jesteś wyróżniony na kanale jakimś tam.
I możesz, chłopie, dowiedzieć się, czy jesteś noobem, czy jesteś pro.
Albo ani to, ani to.
Ja nie muszę.
Niczym te poradniki, niczym te filmiki z Minecrafta. Noob Pro versus Hacker.
I good.
Kto ma czwarte miejsce?
Tak.
Ja mam czwarte.
Chyba.
Dogonię cię skoro.
Ja nie muszę nikomu nic udowadniać.
Wiem, bo się przed chwilą wróciłem.
Ej, nie uważajcie na fale, bo one ładnie zawijają.
O falach to już wiem, zauważyłem.
Zaliczyłeś falę?
No, dwie nawet.
Dobra, dziku już mnie nie dogoni, łatwiutko. To się wyłożę tak jak Giver tutaj.
Do której dzisiaj gramy, dziku?
Wpadłem w poślizg, więc nie zależy. Nie wiem. Zobaczymy.
Jak będziesz mi codziennie wypisał na Discordzie, to powiedz mi, bo ja wtedy zajrzę na telefon, telefon ja mam przy sobie.
Tu, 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 tu.
Ok?
Tu, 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 tu.